Cześć, witam na kanale infouprawa. Ja nazywam się Tomasz Wodziński, partnerem kanału jest firma Sumin. Zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Była skórka z banana, były skorupki z jajek, były też inne rzeczy. Pora na coś bardziej, w cudzysłowie, normalnego. Pokrzywę. Nawóz z pokrzyw zna wiele osób. Ja w tym roku tutaj będę dawał do trzech donic pokrzywę pod korzeń, jak również będę w innych donicach nawoził nawozem z pokrzyw. Nawozem z pokrzyw już takim gotowym, więc będzie porównanie dosyć fajne, jak to będzie rosło. Czy lepiej dać na przykład pokrzywę pod korzeń, czy lepiej dawać nawóz z pokrzyw już taki ten. Też można zrobić nawóz z pokrzyw, tak zwaną gnojówkę z pokrzyw. Też myślę, że to będzie dosyć fajne porównanie. Ale na ten moment daję pokrzywę pod korzeń. Sama pokrzywa ma dużo zastosowań. Ja opowiem tutaj o tylko zastosowaniach ogrodniczych. Można ją użyć jako, jako nawóz pod korzeń, jako nawóz płynny. Jak również można nią pryskać różne rośliny, tak żeby między innymi zwalczyć mszyce. Jeśli chodzi o zwalczanie mszyc, to różnie to wychodzi. Czasem tym się niestety nie da tych mszyc zwalczyć. U mnie zwy-, zwykle było tak, u mnie zwykle było tak, no i też u ludzi, z którymi rozmawiałem, że działało to na mszyce zielone, na takie czarne już niekoniecznie. No ale tak czy siak to jest wiele plusów zastosowania właśnie pok-, pokrzywy. Myślę, że zrobię filmik właśnie o tym, jak robić nawóz z pokrzyw. Będą też filmy, jak będę dawał nawóz już gotowy, który można sobie kupić w sklepie. A pokrzyw pod korzeń daję no tyle. Tyle dałem. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest odpowiednia ilość. Wydaje mi się, że to jest ilość dobra. Czy pokrzywa załatwi sprawę, że nie trzeba będzie nic dawać? Ja tutaj to sprawdzę, bo będzie tutaj sama ziemia i pokrzywa. Natomiast tak na dobrą sprawę nawóz z pokrzyw jest bardzo dobry. On może być do, do wielu warzyw, do wielu roślin. Jednak według mnie w, per-, w perspektywie czasu on będzie niewystarczający. To jest nawóz, który no w zależności od rośliny może być stosowany przez lata tylko sam i będzie ok. Jednak podam Wam przykład mojego sąsiada, który przez około, nie wiem, dwadzieścia lat sto-, stosował co roku nawóz z pokrzyw pod pomidory. Miał tam też trochę innych warzyw. Czasem dawał też jakiś obornik, nie granulowany, tylko zwykły. I to było tylko jego jedyne nawożenie. Po tych latach, gdy, gdy było w miarę wszystko ok, coś zaczęło się tam psuć. Trochę tutaj już, już gorzej rosło, gorzej, gorzej, aż nagle, może nie nagle, bo właśnie chodzi mi o to, że to był jakiś tam proces, stało się tak, że Że ta ziemia była już bardzo kiepskiej jakości. Przez to, że, już Wam tłumaczę, przez to, że macie dane warzywo, daną roślinę, pobiera ona poszczególne składniki pokarmowe z gleby. No są różne warzywa czy tam inne ro- rośliny i potrzebują różnych składników. Nawóz z pokrzyw daje Wam jakieś składniki pokarmowe typu azot, ale nie uzupełnia on wszystkich składników zużytych przez roślinę. To też w zależności, tak, tak jak mówię, od tego, jaka ta roślina jest, z czym mamy do czynienia. No ale w przypadku właśnie pomidorów gleba stała się już na, naprawdę kiepskiej jakości. Co mój sąsiad powinien zrobić? Według mnie powinien używać tej pokrzywy, bo to jest dosyć dobry nawóz, naprawdę. Ale powinien też do, dodawać do gleby składników pokarmowych, na przykład w czasie przy, przygotowania gleby, nie wiem, miesiąc przed, miesiąc przed uprawą po prostu rozsypać nawóz wieloskładnikowy i zmieszać go z ziemią. I to by naprawdę dużo dało. No ale cóż, tak nie było. Tak czy inaczej polecam Wam nawóz z pokrzyw, a przekonamy się, jak to wszystko będzie działało, jeśli tą pokrzywę damy pod korzeń. Tutaj mamy inne eksperymenty, o których też będą filmy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.